Dzień dobry, nazywam się Małgorzata Krzyżowska i dzisiaj, dzisiaj będzie trochę tak skierowane moje wystąpienie do młodych osób, młodych adwokatów i radców prawnych, którzy wchodzą dopiero na rynek. Niedługo egzaminy adwokackie, egzaminy radcowskie i kolejna grupa adwokatów i radców prawnych rozpocznie własną działalność gospodarczą. Myślę, że trudno przewidzieć, trudno nam przewidzieć to, w jaki sposób ta działalność się rozwinie, w jakim kierunku my się rozwiniemy. W tej chwili możemy mieć jakąś specjalizację, może się okazać, że, że zdeterminowane będą nasze, nasz profil usług zupełnie w innym kierunku. I myślę, że warto, ponieważ akurat ja już chyba od dwunastu lat w tej chwili jestem adwokatem funkcjonującym na rynku, myślę, że warto podzielić się takimi kilkoma informacjami, kilkoma może sugestiami, które mogą okazać się przydatne dla osób, które rozpoczynają aktualnie. Po pierwsze, w sytuacji, kiedy wchodzisz na tak zwany rynek usług prawniczych, powinieneś czy powinnaś mieć według mnie zagwarantowane funkcjonowanie, a więc zagwarantowane finanse na najbliższe sześć miesięcy. To jest podstawowa zasada. Oczywiście trudno sobie zaplanować, jakie to będą koszty prowadzenia tej działalności, ale też nie jest to niemożliwe. W końcu y, jesteśmy, czy jesteście zatrudnieni w kancelariach prawnych, w końcu obserwujecie, jakie są koszty funkcjonowania. Zachęcam do rozmowy ze swoimi patronami, z osobami, z którymi współpracujecie, którzy już są adwokatami i radcami prawnymi, żeby dowiedzieć się faktycznie, jakie są te koszty funkcjonowania. To nie jest żadnym tabu. My wiemy doskonale, że musimy, że musimy kupić sobie licencję, zapłacić za licencję do programu prawniczego. My wiemy doskonale, że musimy wynająć albo nie musimy wynająć lokalu na podkancelarię, czy możemy na przykład dzielić, możemy zrobić wspólnotę biurową z kilkoma osobami. Generalnie zmierzam tutaj do tego, żeby, żeby założyć, że, że to nie jest tak, że w ciągu tych pierwszych sześciu miesięcy na sto procent będę miał klientów. Należy sobie założyć, że przez sześć miesięcy ja będę budować swoją własną markę. I, i może się w różnoraki sposób to budowanie marki po tych sześciu miesięcy skończyć. To może być sukces, to może być dalsza, ciężka, żmudna praca, I warto po prostu o tym pamiętać od samego początku. Czyli to oznacza, że zanim wejdziesz na rynek, czy zanim otworzysz własną działalność, już w tej chwili po pierwsze e, oszczędzaj środki, po drugie już pisz, czyli już przygotowuj swoją na przykład stronę internetową, już na tym etapie, kiedy jeszcze nie masz zarejestrowanej działalności gospodarczej. Zacznij pracować nad tym wcześniej. Jeżeli zamierzasz pisać bloga, pisz teraz te teksty. Oczywiście, no, ostatnie miesiące przed egzaminem adwokackim może nie sprzyjają pisaniu tekstów na stronę. Jakkolwiek może to być w pewnym sensie dobrym ćwiczeniem, czy nawet czasami formą relaksu w stosunku do czasu, który jest poświęcany na naukę do egzaminu. Natomiast jest to o tyle istotne, że w momencie, kiedy już wchodzisz na rynek i otwierasz kancelarię, po prostu wchodzisz z pewnym zasobem, który możesz od razu już wykorzystywać. Należy się oczywiście zastanowić, czy, czy chcesz sam, czy sama prowadzić działalność gospodarczą, otworzyć kancelarię, czy może jednak lepiej, lepiej zawrzeć jakąś umowę. Nie mówię tutaj o umowie spółki komandytowej czy partnerskiej, ale po prostu być może łatwiej będzie z kimś funkcjonować, dzielić się kosztami, ale też dzielić się wiedzą. Warto prosić o pomoc i warto współpracować i ja naprawdę gorąco do tego zachęcam i warto dzielić się wiedzą z innymi, bo to procentuje. Czyli jeżeli współpracujesz z kimś, to nie tylko uzyskujesz jakąś pomoc, ale również jesteś w stanie pomóc drugiej osobie i w grupie łatwiej jest o klienta, łatwiej nie popełnić błędu, łatwiej jeśli chodzi o koszty, bo różnie może się ułożyć w ciągu tych pierwszych miesięcy. Musimy pamiętać, że klient na ogół, jak to się mówi, nie przychodzi z ulicy. Klienci, w, jeśli chodzi o zawody zaufania publicznego, no właśnie, polegają na zaufaniu. Zaufaniu do innych osób, którym, których na przykład nie znają. Jest to pewien paradoks, ale rzeczywiście klienci, tak samo jak pacjenci lekarzy, którzy w tej chwili szukają lekarzy w internecie i szukają opinii w internecie, tak samo wielu potencjalnych klientów może znaleźć się w internecie polecaną czy polecanego przez kogoś innego. Natomiast jak oczywiście, jak zbudować markę w sytuacji, kiedy jeszcze jesteś na aplikacji i dopiero wchodzisz na rynek? No oczywiście właśnie po to, po to jest te sześć miesięcy, żeby już tutaj wtedy zacząć pracę nad tym, żeby jedna, druga, trzecia, piąta osoba po prostu polecała Twoje usługi. Nawet jeżeli jest to drobna porada prawna, zapytaj, czy jesteś, jest pan, jest Pani zadowolona z udzielonej porady prawnej i czy podzieliłaby się Pani opinią na temat współpracy, tej może krótkiej, ale jednak współpracy.
Jeżeli, i tutaj bardzo, bardzo ciekawa sugestia ze strony Andrzeja Burzyńskiego, i to mi się bardzo spodobało, bo przecież klienci bardzo często nie mają czasu na to, żeby pisać opinię. Tak, my możemy prosić, tak samo jak mamy na przykład zamawiamy coś na różnych portalach internetowych, na Allegro, na Ceneo i później bombardowani jesteśmy przez kolejne tygodnie, wystaw opinię, Twoja opinia jest dla nas bardzo ważna. A my oczywiście nie mamy na to czasu albo nam się zwyczajnie nie chce. Czasami jest tak, że klient po prostu po zakończonej jakiejś współpracy albo nawet w trakcie współpracy, albo na przykład po przeczytaniu Twojego artykułu, bloga, albo na przykład po, po zapoznaniu się z jakąś poradą, którą gdzieś udzieliłeś chociażby na Facebooku. Na przykład napisze, bardzo spodobało mi się to, co, to, co napisał pan, pani mecenas. I, i, i rzeczywiście na przykład wyjaśniło mi to jakieś tam wątpliwości, które miałem wcześniej w zakresie tego zagadnienia. No to jest to fantastyczna opinia, którą być może jesteśmy w stanie wykorzystać. To znaczy piszemy do tej osoby, czy możemy to potraktować jako opinię, którą mógłbym się podzielić z innymi. Zapewne otrzymamy pozytywną odpowiedź i, i rzeczywiście myślę, że to jest dobrą, dobrą formą taką uzyskiwania pozytywnego, nie tylko pozytywnego feedbacku, ale również dzielenia się takimi pozytywnymi informacjami, co na pewno jest istotne dla kolejnych Twoich potencjalnych klientów. I ważna rzecz, jeżeli na przykład masz, wiesz, że specjalizujesz się w czymś, w jakiejś konkretnej dziedzinie, albo chciałbyś się rozwijać w jakiejś konkretnej dziedzinie, no to zastanów się, czy na przykład, jeżeli dobrze się czujesz w sprawach rodzinnych, czy na przykład dobrą formą takiej pomocy, która może przynosić owoce, nie byłoby udzielanie drobnych porad, czy na przykład odpowiedzi na różnych forach. To może, to mogą być fora na Facebooku, na innych portalach. Oczywiście to są wtedy odpowiedzi bezpłatne, trzeba się z tym liczyć. Natomiast to już jest pewną formą budowania własnej marki, własnego wizerunku, pozytywnego wizerunku. To nie gwarantuje, że, że od razu, no, że od razu klienci będą pukać drzwiami i oknami, ale pojawisz się w jednym miejscu, w drugim, w dziesiątym z taką informacją, pojawisz się w pewnym momencie z, jako ekspert, jako osoba, która wie, o czym mówi i która zna się na tym temacie. To jest bardzo ważne z punktu widzenia klienta, że klient postrzega Cię w tym momencie jako osobę dobrze zorientowaną i w tym momencie nabywa zaufanie do Ciebie. Bo skoro udzieliłaś tej odpowiedzi tam na, na jakieś konkretne pytanie, aha, to znaczy, że ta osoba zna się na rzeczy. I to też jest jedną z form pozyskiwania właśnie klientów do współpracy, I myślę, że to jest jedną z form takiego też dobrego, myślę, wzorca, który, który też ja propaguję i który myślę, że powinien być rozpowszechniany, żeby jednak dzielić się wiedzą, żeby jednak pokazywać i dawać innym to, co my mamy w swoich zasobach i to na pewno do nas też wróci we właściwy sposób, we właściwym momencie. Jeżeli na przykład zajmujesz się prawem gospodarczym, czy skupiasz się wokół jakichś spraw związanych z biznesem, no to warto na pewno poszukać różnych klubów przedsiębiorczości, klubów biznesu, warto rozmawiać z, z przedsiębiorcami. Oczywiście nie w tym duchu dzień dobry, zajmuję się z obsługą firm, bardzo chętnie dam wizytówkę, tylko rozmawiać na zasadzie pytań, tak? Dowiadywać się jak najwięcej, dowiadywać się o konkretnych branżach jak najwięcej. To też daje nam taką fajną możliwość też rozwoju i inspiracji, bo my możemy na przykład wpaść na jakiś pomysł, aha, jest może jakaś nisza, którą warto wykorzystać. Także warto po prostu poznawać nowych ludzi i jednak koncentrować się właśnie wokół tych specjalizacji czy tych dziedzin, wokół których chcieli, w których chcielibyśmy się specjalizować i które są według nas dobre dla nas i w których będziemy rzeczywiście mogli świadczyć usługi na bardzo wysokim poziomie. Tego Wam wszystkim życzę. Małgorzata Krzyżowska, Aliant Krzyżowska.